<laughs> Cześć wszystkim na kolejnym filmie, filmie, w którym Marcin uczy mnie, jak zostać mistrzem feedera. Daleka jeszcze droga, ale jesteśmy coraz bliżej.
Już nie taka daleka. Cześć wszystkim. Dzisiaj przyjechaliśmy na Grodzisko, a przyjechaliśmy w celu takim, żeby po pierwsze, żeby Marta dzisiaj sobie połowiła kabanów, to jest pierwsza rzecz, najważniejsza.
Mhm.
I druga rzecz, żeby dzisiaj zająć się też takim łapaniem bardzo blisko brzegu, czego jeszcze żeśmy w sumie nie robili, a to jest dosyć istotne przy polskiej lidze Method Feeder, żeby umieć łowić ryby spod samej burty, tak naprawdę.
Okej. Czy taki, taki margin po prostu, jeżeli chodzi o spławik. Tak, tak przekładając to na spławik.
Tak. W metodzie też się to nazywa margin, więc tak, dokładnie tym się dzisiaj zajmiemy.
Mhm, okej.
Także serdecznie zapraszamy na odcinek.
Zapraszamy.
Jeżeli zastanawiasz się, jak zacząć swoją przygodę z Method Feeder, jaki wybrać sprzęt, przynęty, zanęty, a także jak podejść do łowienia, to mamy dla Ciebie świetną wiadomość. Wypuściliśmy przewodnik po Method Feeder. Więcej informacji na ten temat znajdziesz w opisie tego filmu.
Zaczniemy sobie przygotowania naszej, że tak powiem, paszy, aby zwabić nasze rybki. Dzisiaj łowimy tylko peletem. Z tego, co Marcin mi opowiadał, zdecydowanie nastawimy się na grube kabany i chcemy po prostu, żeby tutaj pelet zwabił te ryby. Yy, wsypuję pelet do pudełeczka. Ja akurat sobie zrobiłam taki patent, który, że tak powiem, ukradłam od moich kolegów yy, z teamu, że wsypuję pudeł- do pudełeczka z takim sitkiem pelet. Dzisiaj tego peletu zrobimy naprawdę dużo, ponieważ tylko na pelecie się skupiamy. Klasycznie zalewam wodą, mieszam, aby cały pelet po prostu tą wodę pochłonął. Zamykam. Odczekuję minutkę, aby ten pelet nasiąknął wodą i odsączę. I potem zaraz zrobię kolejną, że tak powiem, taką, e, taką porcyjkę, żeby tego peletu dzisiaj było naprawdę sporo, żeby nam nic nie brakło. Ma brać, zobaczymy, jak to będzie. Ja, że tak powiem, trenowałam <laughs> na siłowni, żeby te ryby duże wyciągać, więc mam nadzieję, że, że damy jakiś popis dzisiaj. Ok, minęła minutka. Akurat dzisiaj nie używamy zanęty, dlatego, że tak powiem, możemy się wody pozbyć. I jak widzicie, tu mamy takie sitko, dzięki którym woda po prostu się odsączy, a pelet zostanie w środku. I pelecik przygotowany. Tą porcję przesypuję już sobie na gotowo do pudełka. I zaraz zrobię kolejną, tak jak mówiłam, żeby tego peletu dzisiaj było więcej.
Dobra, dzisiejsze łowienie podzielimy sobie na dwa. Pier- pierwsze będzie takie, że będziesz odławiała, powiedzmy, że z osi łowiska, znaczy z osi, tak jak ci się będzie po prostu wygodnie rzucało.
Mhm.
Musisz pamiętać, żeby zatrzymywać przed tym, zanim wpadnie do wody, to wiesz.
Tak.
A później y, następne Połowę łowienia przeznaczymy sobie na łowienie przy brzegu. Może nie przy samym brzegu, ale dosyć blisko.
Z, mhm.
I do tego będziemy mieć właśnie wędkę z zamontowanym koszyczkiem, po to, żebyś sobie to donęcała. Dlatego
I to normalnie mogę na zawodach wykorzystywać i jakby to jest taki standard, tak powiem.
tak. Do, dokładnie tak będziesz łowiła później na, na półfinale.
Okej, dobrze. Dobrze.
Dokładnie tak będziesz łowiła, więc dzisiaj w ogóle zajmiemy się takim łowieniem jak na półfinale Polskiej Ligi.
Dobra.
Czyli w ogóle inaczej nie będziesz tam łowiła.
Dobra, czyli taki trening.
Taki trening, taki typowy trening.
Okej.
Będę się starał Tobie nie podpowiadać, jak będziesz miał jakieś pytania, to mi po prostu zadawaj, w razie czego.
Okej.
Natomiast na pewno to, co Ci podpowiem, to Ci już podpowiem, jak już będziemy zajmować się tym bliskim dystansem.
Tak, tak, bo to jest nowość, nie? Którą, której jeszcze jakby nie wykorzystywaliśmy w filmach i ja nie wykorzystywałam ani razu.
Tak, a dzisiaj skupimy się w tej pierwszej części, jak już będziemy odławiać na, powiedzmy, że pseudo połowie zbiornika, to skupimy się na tym, na podbieraniu, na odhaczaniu, na zajmowaniu się dużą rybą.
Znaczy, no ja już wiem, że mam za małą ten, za mały, za mały podbierak na te ryby, jak tak patrzę.
Może się okazać za mały, no.
Tak. A to znowu.
Może się okazać za mały. Miejmy nadzieję, że wystarczy po prostu, nie?
Dokładnie.
A jak coś, będziemy sobie jakoś inaczej radzić. Także do dzieła.
Będę wskakiwać.
Ty pierwszą połowę prowadzisz ty, drugą połowę poprowadzę ja.
Ale będziesz tu przy mnie cały czas.
Będę tu przy tobie cały czas.
Dobrze.
Dobra, no to jedziemy.
Okej. Ja mam moje ulubione tutaj waftersiki Haribo. To już jest nudne, bo ja cały czas te same używam, ale ja je lubię i są sprawdzone i są miękkie, więc jakby dla mnie są spoko pod tym kątem, że jak używam tego waftersa, to nie muszę dociskać mocno i tak dalej. Oczywiście, że wtedy częściej go wymieniam, ale dla mnie to jakby działanie takie bardziej skuteczne i szybsze jest w tym momencie, kiedy ja mogę tego waftersa po prostu wymienić raz, dwa i jest po prostu już gotowy na, na haczyku. Do foremki wkładam waftersa, żeby na wierzchu tutaj ładnie mi się pokazywał, jak zrobię ładną formę. Oczywiście są różne szkoły z tego, co słyszałam, no bo jeszcze jakby doświadczenia zbyt dużego nie mam. Niektórzy wkładają do samego środka, niektórzy na zewnątrz, po prostu jak te ryby po prostu, jak tym rybom pasuje. Odciskam. Ja akurat używam dzisiaj podajnika trzydziestogramowego w rozmiarze medium. Mam też przygotowane podajniki w rozmiarze large. Zobaczymy, co tutaj będzie się działo. Jak coś, to będziemy po prostu wymieniać. I teraz ładnie po prostu się komponuje ten nasz waftersik. Odznacza się od całego tutaj podajnika, całej foremki. Widać, ryba będzie widziała. Dociskam. Jak widzicie, tutaj przy szczytówce ja mam zaznaczony dystans. Żółtym markerem zaznaczyłam sobie odległość, na którą mniej więcej będę łowiła, ponieważ Marcin powiedział mi, że tutaj mogę troszeczkę, że tak powiem, freestylować, jeżeli chodzi o dystans i mniej więcej około dwudziestego piątego metra tutaj oscyluję koło tego mm, dystansu. I zamiast na klipie zaznaczyć sobie, bo wiadomo, jak jest z klipem. Oczywiście jest to bardziej precyzyjne łowienie, bardziej pod kątem takiej odległości i tak dalej, ale ja jeszcze nie jestem wprawiona do końca. Jak są duże ryby, no to potem ten klip trzeba odhaczyć, a jeżeli nie odhaczyłabym w odpowiednim momencie, no to wiadomo, zestaw się po prostu zrywa. I ja sobie po prostu, że tak powiem, wykorzystałam marker, zaznaczyłam sobie odległość, którą mniej więcej właśnie będę tutaj oscylowała, jeżeli chodzi o dzisiejsze łowienie.
I mniej więcej właśnie dzięki temu, że mam na żyłce żółty znacznik, wiem, w którym miejscu tutaj mam stopować już, yy, już żyłkę w momencie rzutu. Więc to też jest taka spoko opcja, po-, które można podpatrzeć właśnie od, od spławikowców na odległościówkę. Często używamy tej metody. Ja też podpatrzyłam u swojego kolegi z drużyny, że też to używa na, yy, na metodzie. Założyłam teraz żółtego, ponieważ jakby na, na różowego nie miałam nic, na żółtego miałam ocierkę. I więc wierzę w to, że teraz ten rzut to będzie ten decydujący rzut i będzie faktycznie pierwsza ryba, którą złowię na tym łowisku. Swoją drogą bardzo piękne łowisko pod kątem ryb. Dużo słyszałam, że tu jest naprawdę dużo pięknych ryb. Dlatego też tutaj jesteśmy, żeby potrenować mm, wyciąganie tych ryb przeze mnie, ponieważ no ja jestem jeszcze, tak jak mówię, e, spławikowcem z krwi i kości i czasem te ryby wyciągam tak bardzo, bardzo, bardzo ostrożnie i niestety często mi się te ryby... Mm, ten hol po prostu trwa za długo. Nie? Często po prostu te ryby mi się <laughs> gubią podczas tego holu, więc mam nadzieję, że tutaj przetrenuję takie rzeczy właśnie. Więc teraz żółty i wierzę w to, że to będzie ten. To będzie ten właśnie. Tak jak mówiłam wcześniej. Mniej więcej ta odległość. Wcześniej miałam przy szczytówce żółty znacznik, teraz mam tutaj, więc jakby cały czas w tym, w tym rejonie tutaj się obracam, jeżeli chodzi o odległość, o dystans. Staram się rzucać mniej więcej w jedno miejsce, żeby to, żeby to miało jakieś takie ręce i nogi, więc tam mam drzewo, które jest moim znacznikiem. To też ważne jest to podczas wędkowania. To już mówiliśmy na wielu filmach, że precyzja, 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 czyli właśnie znacznik na drugim, na drugiej stronie, odległość. Tutaj akurat dzisiaj troszkę, tak jak powiedziałam, freestyle'owo, jeżeli chodzi o odległość, więc troszkę w innym kierunku idziemy, ale żeby pamiętać, jak się łowiło, czym się łowiło, bo nieraz się zdarzy tak, że niestety na przykład zestaw nam się zerwie i potem, a jaki ja miałam podajnik? Albo jakie ja miałam tam, nie wiem, jakiego waftersa, nie? Czyli pamiętać o tym, na jaki zestaw łowimy, a najlepiej po prostu mieć dwie takie same wędki, żeby w razie co po prostu od razu atak, wymiana wędki i, i lecimy dalej. Ja cały czas jestem w pogotowiu, ponieważ Marcin powiedział mi, że są takie ryby, że po prostu wyrywają wędki z, z, pod, z, z tego, no, z podpórek. Mam te ocierki. Tata obok mnie tutaj walczy z bombką i łowi cały czas, troszkę bliżej, ten dystans ma troszkę krótszy, więc myślę, że ten dystans to ma znaczenie, więc za chwilkę, jak nie będzie faktycznie tej ryby, to się, że tak powiem, przenęcę te dziesięć metrów bliżej. Ocierki są, no ja nie wiem, po prostu dzisiaj bawią się ze mną w kotka i myszkę te ryby. Ale dobrze, dobrze, ja sobie z nimi poradzę. Spokojnie. Kwestia czasu i ogarniemy temat. Tak jak powiedział też Marcin na początku filmu, że kolejna jakby taka część filmu będzie takim typowym marginem, czyli pod brzegiem, może nie pod samym brzegiem, ale właśnie takim krótkim dystansem bardzo będziemy starać się tutaj łowić te... O, jest. Nie, zaś ocierka. No kurczaki, no. No patrzcie, ale to coś tam się kręci.
Troszkę się przynęciłam bliżej, przynęciłam, rzuciłam troszkę bliżej i pierwszy rzut i faktycznie ta ryba już jest. Czyli nie warto po prostu łowić czasem daleko, jak te ryby się tutaj bliżej kręcą, to, to po prostu nie ma sensu. Nie jest to duża ryba, z tego co czuję, ale taka fajna, fajna. Och, pyty. Powiem szczerze, że to jest jedna z większych ryb, jakie złowiłam w swoim życiu, aż mi normalnie ręce bolą. Kiedyś na tyczkę złowiłam około dziesięć kilogramów karpia. Ten też, jeżeli chodzi o method feeder, jest największy. A to dopiero początek mojej przygody, więc liczę na to, że będą jeszcze większe. Jezu, dalej mi się ręce trzęsą. Ja to jestem taka po prostu, nie wiem, zestresowana. Ja mam wrażenie, że te ryby mnie zjedzą, czy co mi zrobią, nie wiem, boję się po prostu. Fakt faktem, mój sprzęt, no, no nie jest na takie duże ryby. Z dnia na dzień jest coraz lepiej, z mm, treningu na trening jest coraz lepiej, ale no coraz większe ryby łowię i faktycznie okazuje się, że dalej jestem, że tak powiem, brzydko mówiąc, w D, jeżeli chodzi o podbierak, ale ogarnę temat. Zobaczycie, na kolejnym filmie będę po prostu miała taki podbierak. Złowiłam karpia, zarzuciłam dziesięć metrów bliżej, około mniej więcej. Chwilę poczekaliśmy, była ocierka, ocierka i bach, wjechał jak masełko, naprawdę było fajnie. Zabawa przednia. Wydaje mi się, że jak na mnie, to nie ciągnęłam go jakoś mega długo. Oczywiście, że mam jeszcze tak w głowie, tak żeby troszkę ostrożniej go ciągnąć i tak dalej, ale, ale już staram się przestawić. No piękny okaz. Lecimy dalej. Mam sporo ocierek. I te ocierki są takie, wiesz, takie szybkie, czasem takie wolniejsze i nie wiem, czy mam to ciąć, czy mam tego nie ciąć. Normalnie na spławiku to wiesz, od razu bym już atak robiła, ale ty tutaj mówisz mi, żebym czekała, aż mi wyrwie kija.
Na klasyku jest to samo, też już byś cięła.
Mhm.
Natomiast tutaj w metodzie jest tak, że no powinno zabrać. Po prostu tu, tu nie ma, nie ma możliwości, żebyś się pomyliła, że to jest branie czy ocierka. Każde takie delikatne branie, takie, które nie kończy się tym, że ci po prostu porywa wędkę, to załóż, że to jest ocierka najzwyczajniej w świecie.
Okej.
Chyba że ci wyprostuje całkiem, od razu ci wyprostuje, to możesz czasami,
Ale było tak, wiesz, że była taka ocierka i wyprostowało i to właśnie to, to nie, to nie ciąć tego?
dlatego że jak na przykład masz, masz tu podajnik, a tutaj masz szczytówkę i jeżeli ryba przepływa obok, to najpierw ci naciągnie to, ale potem tak ci może naciągnąć, że, że przesunie ci ten, ten podajnik i wtedy ci wyprostowuje, nie?
Aha. Odpuszcza. Okej.
Jakby ci od razu wyprostował bez ocierki, to, to jest branie, to wtedy możesz ciąć.
Mhm.
Ale generalnie myślę, że tu dziewięćdziesiąt dziewięć procent to będzie po prostu wyjazd i, i tyle. Jeszcze jedna rzecz, jak masz ocierki, a nie masz brania i to ci się powtarza, Nie, bliżej po prostu zarzuć.
Mhm. Kolor? Aha, dobra.
Bo jak masz ocierki, to znaczy, że one jest po prostu bliżej podajnika. Jeżeli masz ocierki, a one się nie kończą braniem, to znaczy, że one są dużo bliżej, w sensie tam powiedzmy, nie wiem, metra, dwóch metrów bliżej.
Okej. Dobra.
Czyli spróbuj sobie jeszcze bliżej zarzucić, nie?
Jasne.
Jeżeli masz dużo ocierek teraz, zobacz, masz dużo ocierek, ale nie masz brania.
Tak.
Dobrym sposobem jest raz albo dwa razy nawet przekręcić korbką kołowrotka.
Taka prowokacja.
No tak, żebyś sobie przybliżyła to troszkę. I teraz tak naprawdę przybliżyłaś to jakieś, powiedzmy, nie wiem, dwa metry. Zrobiłaś dwa obroty?
Jeden.
Jeden. No to masz o metr bliżej.
Mhm.
I zostawiasz chwilę, poczekasz sobie z pięć minut. Jeżeli nie będziesz nic miała, jeszcze raz zrobisz to, dokładnie to samo.
Dobra.
I jeżeli znowu nie będziesz miała nic przez powiedzmy pięć do dziesięć minut, to wtedy zwijasz.
Okej.
Natomiast bardzo często po takim przesunięciu powoduje to to, że, to, że, że ty jesteś bliżej. Co prawda już bez peletu, ale skoro masz obcierki, to ta ryba i tak te, bez tego peletu ona się bliżej znajduje.
Mhm.
I to czasami jest dobry sposób na to, żeby po prostu było branie, nie? Więc teraz sobie poczekasz pięć minut, jak nie będziesz miała brania, to znowu sobie przekręcisz raz.
Dobrze.
I to, i to można, no, i to można robić tylko i wyłącznie na takich zbiornikach, gdzie wiesz, że dno jest czyste.
Coś się znowu jest obcierka, nie? Mhm.
A tutaj jest czyste, to jest, tu jest równiutkie dno, że tak powiem. Tu nie ma żadnych zawad w wodzie, zaczepów, dokładnie.
Zaczepów, czegoś, okej.
Dlatego można sobie na to pozwolić. I teraz znowu, jak będziesz miała historię, będzie się powtarzała, czyli będziesz miała obcierki, a już widziałem jedną.
Mhm. Tak, była, była.
Więc siłą rzeczy, jeżeli będziesz miała obcierki dalej, a nie będziesz dalej miała brania, to znowu o metr sobie przybliżysz.
Okej.
I na maślance będziesz robiła to samo.
Mhm.
I zobaczysz, że to za którymś razem zda, zda egzamin.
Oczywiście chciałam od stanowiska na chwilę odejść, bo obowiązki wzywały. A tu nagle biur. Ale zdecydowanie te ryby biorą dzisiaj bliżej, bo przerzuciłam na moment na ten dwudziesty piąty metr około i nie było nawet brania. Nawet ocierki nie było, a tutaj faktycznie trzy minuty, ocierka, ocierka i, i od razu branie. Ale po prostu tak jak mówił Marcin, że ryba po prostu wzięła mi cały, cały zestaw, żyłka, więc był atak zmasowany.
No i co robisz teraz, moja droga? Chwalno się. Gdzie rzucasz?
Co rzucę? Blisko, blisko rzucam, bo tutaj są ryby, a ja muszę się obłowić, muszę pociągnąć te ryby. Starałam się tę rybę pociągnąć tak szybko, <laughs> aż skręciłam ten kołowrotek naprawdę mocno. Na szczęście była mała i mi nie zerwało nic, ale tak jak słusznie powiedział Marcin, że muszę uważać z takimi rzeczami, rzeczami, z takim szaleństwem, no bo może to się skończyć tragicznie dla mojego zestawu i dla mojej ryby, ale
To było już bardzo mocno ogólnie, nie? To już było tak, że już miałeś bardzo ciężko w ogóle wyjąć żyłkę.
no, no jeszcze wyczucia nie mam. Za chwilkę właśnie może od razu to zrobię, nie? Żeby, no, teraz uważam, że jest dobrze.
Ustaw tak, jak, tak jak myślisz, że jest dobrze. Pokaż. No to już jest nawet lekko. A jak będziesz mocno, czekaj na chwilkę. To już jest mocno.
Okej.
Zobacz sobie później. To jest mocno.
Spoko, dobra.
I tak już mocniej staraj się nie, nie, nie naciągać, nie?
Nie skręcać. Jak to mówią, nie tylko ryby trzeba karmić, ja też tutaj teraz miałam przerwę na śniadanie i miałam sobie kromeczkę, a tu nagle fru, więc mamy trzecią rybę z dystansu, można powiedzieć, ponieważ dzisiaj to jest dystans około piętnastu metrów i tak jak właśnie rozmawiałam z Marcinem, będziemy za chwilkę przechodzić tutaj pod burtę. Zobaczymy, czy też tutaj te ryby... O, spięła się. No nie będziemy przechodzić, bo nie ma trzeciej ryby. No trudno, no wypięła się, no. Tak też się zdarza. To lecimy po trzecią, po raz drugi. Nie skończyłam nawet bułki jeść i mam kolejną, kolejne branie, to samo. Wyjazd i tak aż kołowrotek po prostu grał. Uwielbiam tą, tą muzykę, że tak się wyrażę. Faktycznie te ryby tutaj się rozkręciły teraz, ale Marcin mi obiecywał, że im, oj, im później, tym tych ryb będzie więcej, no ale to też ma sens, nie? Jednak jak cały czas nęcę w tym samym miejscu, zarzucam z tym podajnikiem ten pelet, no to te ryby tam się będą kręcić, będą się tam zwabiły, mm, zwabiły się. Druga ryba na y, fluo Haribo Mini Waftersa. Ta pierwsza była największa zdecydowanie, ta już jest troszkę mniejsza, ale dzięki temu właśnie poćwiczę sobie tą technikę, zarzuty, hole, a już staram się po prostu mm, obyć z tymi rybami i nie bać się ich, ponieważ ja mam coś takiego w głowie, przestawić się po prostu muszę, że nie wiem, że te ryby są takie wielkie, ja się stresuję. Ja wiem, że to nie, jeszcze nie są wielkie ryby, ale, ale wszystko przede mną, małymi krokami. Otwieramy kabłąk, tak jak mi Marcin uczył. Odkładam wędę podpórki. Teraz mam czas na to, żeby wyciągnąć. No dobra, nie jest taki mały. Jest większy od tego drugiego, ale mniejszy od pierwszego.
No i jedzie, nie? Już mnie ręka boli. Jednak treningów musi być troszkę więcej. Zdecydowanie największy z tych wszystkich, które złowiłam dzisiaj. Ale dało mi też popalić trochę.
Dobra, no to tak. Poholowałeś sobie. Muszę powiedzieć, że sobie bardzo dobrze radzisz.
Poholowałam sobie. Mam dobrego trenera.
Naprawdę bardzo sobie dobrze radzisz. Jestem naprawdę pod wrażeniem.
Bójcie się.
Dobrze sobie radzi z rybami, z podbieraniem sobie dobrze radzi, z wyciąganiem tych ryb sobie dobrze radzisz. Będziesz miała i tak ułatwione zadanie na zawodach, bo nie będziesz musiała tego dawać na matę, tylko od razu do siatek.
Od razu, okej.
Więc to jest w ogóle genialne. I teraz, jeżeli ty już to umiesz robić, to teraz jedna z niby z najprostszych, a w zasadzie tak naprawdę jest jedna z najtrudniejszych rzeczy, czyli łapanie pod samym brzegiem.
Mhm.
Po pierwsze, to teraz już będziemy musieli być bardzo cicho, to już wiadomo. Drugie, feeder arma musisz sobie teraz ustawić tak, żebyś będziemy albo po prawej, albo po lewej stronie będziemy łapać pod brzegiem. Nie pod samymi nogami, bo pod samymi nogami będziesz miała przeważnie siatki.
Dobra.
Więc siłą, że
No i też często tam jakby robimy taki hałas, jak wiesz, podbieram czy coś, to też sama sobie łowisko psuję, nie?
tak. Tak. I teraz y, zacznijmy od tego, że ustawmy feeder arma. Ustawmy go w taki sposób, jeszcze ty masz po prawej i po lewej stronie widzę, że masz blokady, więc dobrze by było, żeby te blokady były ustawione już do góry, obydwie, bo będziemy nęcić i po prawej, i po lewej stronie, żeby ci się fajnie łapało.
Mhm.
A ty ma nie, masz tylko po jednej stronie.
Nie, mam tylko po jednej właśnie.
Dobra, to zrobimy tak. Zrobimy tak, że ustawimy to w ten sposób. Tak. I będziemy sobie nęcić tu.
Dobra.
Ok?
Na prawo.
Tak.
Do tatusia.
I teraz, i teraz zobacz, jak już masz na wysokości kołowrotka, mniej więcej na wysokości kołowrotka, nie?
Mhm.
Przy takim zarzucaniu bliskim, pierwsze co robisz, to bierzesz, widzisz, mam tutaj, a i tak już, już popuszczam, nie?
Mhm.
I pierwsze co będziesz robiła, to będziesz tak o,
Spod siebie.
kładła i puszczasz palec i niech sobie to spadnie. Czyli jeżeli już wiesz, że tak będziesz łapała, To dokładnie tak samo będziemy nęcili. I teraz jeszcze jedna rzecz. Jak już łowisz pod brzegiem, to koniecznością jest, żeby ten hamulec był mega, mega luźno.
Dobrze.
Mega luźno. To jest najważniejsza rzecz, bo jak sobie dasz mocno, to nawet nie, że ci złamie wędkę, tylko ci po prostu urwie zestaw na sto procent.
Mhm.
To na, na milion procent tak będzie. Więc na razie sobie to od, odwiesimy na bok i teraz masz tam pelet jeden. Weź sobie ten suchszy najlepiej.
Suchszy.
Tak.
Okej.
Zobaczcie, tutaj jest koszyk zakończony, jest agraf, żyłka jest zakończona agrafką i na agrafce jest koszyk. No prostszej już budowy w zasadzie nie ma, nie? I teraz będziemy robić dokładnie to samo, tylko już bez spuszczania. Popatrz. Dokręcasz kołowrotek, masz na wysokości, kołowro-, na wysokości kołowrotka koszyk, nabierasz sobie, przez to, że on jest suchszy, to patrz teraz mocniej tylko i on już nie wyleci.
Mhm.
I jak już widzisz, że nie wypada, to po prostu sobie tak w ten sposób, nie? Już sobie wędka jest wygięta delikatnie i sobie podajesz tu i już szarpiesz mocno. Tego nie ściskasz mocno, to ściskasz delikatnie, tylko tyle, żeby po prostu było w miejscu, nie?
Dobra. No tak, bo potem tego nie wyczepię, że tak powiem.
Tak. I teraz mocno szarpnij. Widzisz? Ty zrobiłaś to lepiej niż ja w tej chwili. Ja, jak już będziesz łapała na zawodach, to robisz taki jeden koszyczek i w to wkładasz podajnik.
No.
Czyli teraz robisz jeden koszyczek,
A to czy, czy... Aha, dobra.
tak, i mocno. Tak. I odkładasz. I teraz nabijasz dokładnie tak samo, tylko musisz pamiętać, żeby kołowrotek był na maksa odkręcony.
Luźno.
Bo tu jak będziesz już miała branie, to już będzie mega agresywne branie. Otwierasz kabąk i robisz dokładnie to samo i puszczasz palec. Ustawiasz wędkę najpierw teraz. Już mocno. Tu już delikatnie, delikatnie.
Dobra.
Nawet tu może nawet nie być prawie, że wygiętej ogólnie tej szczytówki. To może być tak sobie naprawdę, naprawdę delikatnie, bo tu jak będziesz miała teraz branie, to będzie taka bomba, że
A czym to jest spowodowane, spowodowane, że tutaj są te brania takie hardkorowe, wiesz, że od razu aż, no nie wiem, atakują tak, że po prostu aż wędki ciągną.
tak naprawdę to one pobierają identycznie. Natomiast jeżeli w momencie, kiedy ty łowisz dalej dużo, to ta żyłka, ona się jeszcze rozciągnie, ta ryba może uderzyć w prawo, w lewo, a jak łowisz przy brzegu, to ona na pewno ucieknie w stronę środka.
Mhm. Mhm.
Czyli dlatego one są takie agresywne, bo ona nie dość, że ucieknie, nie dość, że nie ma żadnej y, rozciągliwości, bo to jest kawałek żyłki tylko tak naprawdę, to masz nagle taki start tej ryby do, do środka po prostu zbiornika. Dlatego to jest zawsze jakby naprzeciwko ciebie, więc dlatego to będziesz, będziesz odnosiła wrażenie, że to jest po prostu taka petarda, że jak już weźmie, to już po prostu jest...
No tak.
No zobaczysz sama, atomowe brania są przy brzegu.
No i wzięło spod nóg. I tak jak obiecywał Marcin, branie było atomowe. <laughs> Bam. Ale ten us-, uśmiech widzicie na twarzy, po prostu się tak jaram jak zapałka, nie? Po prostu.
Pokazałaś mi prawdziwe wędkarstwo. No ładnie. No, poszło wszystko.
No dobra, no to zakończyliśmy w zasadzie, czyli jeszcze... Yy,
Próbuję, próbuję coś złowić jeszcze. <laughs>
<laughs> podsumowując dzisiejsze łowienie, myślę, że Marta gotowa jest w zasadzie na zawody. Myślę też, że już przed półfinałem Polskiej Ligi raczej nie będzie materiału. Natomiast tak czy siak, myślę, że jesteś gotowa. Tak mi się wydaje, że dasz sobie spokojnie radę. O, oczywiście y, pojedziemy razem na ten półfinał, ja też będę startował.
Staram się.
Będziemy na pewno y, omawiać taktykę, będziemy robić plan w ogóle na, na, na całe zawody. Natomiast dzisiejszym dniem chcia-, chciałem tak naprawdę zobaczyć, czy, czy bez mojej pomocy Marta poradzi sobie i poradziła sobie wyśmienicie. Ja Ci serdecznie, moja droga, gratuluję.
A ja dziękuję. <laughs>
Ja również. Po zawodach już będziemy zajmować się pomalutku jakimiś dodatkowymi rzeczami do metody.
Tak.
Będziemy to oczywiście mieszać, że będzie i metoda, i będą jakieś jeszcze inne rzeczy.
Ocierka.
Natomiast pewnie, pewnie dojdziemy do tego, że spróbujemy bombki, spróbujemy pelet waglera, sinking bomba. Myślę, że cały przyszły sezon też poświęcimy na to, żeby szlifować te metody. No i co? I tak naprawdę dzisiaj może, może streść, jak Ci się po prostu łowiło, jeżeli chodzi o większe ryby.
Dzisiaj, dzisiaj mi się udało wyśmienicie, naprawdę. Ta pierwsza część faktycznie było troszkę tych ryb mniej, ale tu pod brzegiem to jest po prostu jazda bez trzymanki, bez trzymanki, nie? To, co mi pokazałeś z koszyczkiem, nęceniem, zarzuceniem tutaj pod nogami wręcz i te ryby po prostu są największe pod brzegiem i są naprawdę piękne. Udało się złowić kilka dużych, naprawdę dużych ryb, jak dla mnie. Sam hol wydaje mi się, że już jest lepiej niż było parę filmów temu.
No jest.
No oczywiście jeszcze muszę wyczuć te ryby, muszę wyczuć wędkę i jakby sprzęt, który tutaj mam, ale faktycznie już jest ok. Jedyne co to podbierak, zdecydowanie większy, bo była taka sytuacja, że nie mieścił mi się karp i musiałam właśnie głową go tam kombinowałam i tak dalej, ale faktycznie progres jest, za co Ci dziękuję też, bo naprawdę bez Twojej pomocy nie byłabym tu, gdzie jestem, taka jest prawda, nie?
Ja też dziękuję bardzo, natomiast ja muszę, naprawdę muszę Martę pochwalić. Uwierzcie mi, że mało kto w tak szybkim czasie tak szybko uczy się tych wszystkich rzeczy. Są drobnostki, podbierak to, to, to są rzeczy, które Człowiek jak zaczyna, nie ma pojęcia, że może, że może być podbierak za mały, tym bardziej, że w porównaniu do spławika ten podbierak jest przecież ogromny tak naprawdę, nie?
Tak.
No metoda ma to do siebie, że jeżeli łowi, jeździ się na łowiska komercyjne, no niejednokrotnie są większe ryby, większe karpie, ale już przede wszystkim amury czy jesiotry.
To są szalone ryby już takie, że jak do podbieraka często lubią wyskakiwać, więc no.
No tak. Ja mam też nadzieję, że wy też coś wynieśliście z tego odcinka, w ogóle z tych odcinków. To oczywiście nie jest koniec, a wręcz przeciwnie, to jest dopiero początek wspólnych filmów. Na pewno będziemy to coraz bardziej urozmaicać i coraz więcej będziemy na pewno Wam tłumaczyć. Znaczy tak będę się starał robić po prostu. Jeżeli też macie jakieś pomysły ciekawe, to, co, co byście chcieli zobaczyć z Martą, to też śmiało piszcie w komentarzach i postaramy się, jeżeli to będzie jakkolwiek możliwe, to postaramy się właśnie tak zrobić.
Tak, jesteśmy dla Was, więc dawajcie znać.
Także dzisiaj serdecznie dziękujemy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
I do zobaczenia, oczywiście, że tak. I trzymajcie kciuki za moje pierwsze zawody.
Dokładnie tak.
Trzymajcie się. Na razie.
Trzymajcie się, hej.